Natomiast jeśli chodzi o aplikacje randkowe w ogóle, to ja bym powiedział to w ten sposób. Ja myślę, że w sumie jestem niezłym facetem. No, taka kobieta chciała ze mną 5 lat temu wyjść za mnie i jesteśmy razem i mamy dobry związek. Trzeba 6 już prawie, tak? No, to czas ten mija, nie? Szybko. Ale wiesz, o co chodzi. Ja, gdybym się teraz opublikował na jakiejś aplikacji randkowej, nie miałbym żadnych szans. Prawda?
Ja u ciebie też byłabym za młoda.
No też byłaby za młoda po prostu. Dlaczego o tym mówię? Mówię po prostu o tym, że w jakichkolwiek grach życiowych, wszystko jedno, czy to jest szukanie partnera, czy to jest szukanie sposobu zarabiania, czy tego typu rzeczy, to grajmy według takich reguł, które są dla nas korzystne. A nie pakujmy się w rzeczy, które są dla nas niekorzystne. Jeżeli idziesz pracować do firmy, gdzie jesteś kółeczkiem jednym z wielu, łatwo zastępowalnym, to tam też działasz na zasadach, które są dla ciebie niekorzystne. Rozumiesz? Także generalnie jak ktoś mi mówi, no oni się poznali na aplikacji randkowej i mają super relacje, to są dwie rzeczy. Po pierwsze, ja się nigdy nie wypowiadam o relacji, w której nie jestem jednym z elementów tej relacji, jednym z partnerów. Bo tak naprawdę, dopóki nie jesteś w środku jakiejś relacji, to nie masz pojęcia, co tam się tak naprawdę dzieje. To jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, że relacje, jeżeli chodzi o takie relacje długoterminowe, bo o tym teraz mówimy, nie o tym, żeby z kimś pójść do łóżka na szybko, to te relacje wymagają jednak lepszego poznania się i sprawdzenia bardzo wielu rzeczy. Myśmy w książce napisali cały gruby rozdział, co naprawdę powinieneś sprawdzić, jak chcesz mieć z kimś długoterminową relację. I teraz trzecia rzecz. Jeżeli mówimy, no okej, jacyś ludzie poznali się na Tinderze na przykład i mają szczęśliwy związek, już nawet zakładając, że faktycznie mają, to tutaj mamy do czynienia z czymś, gdzie nie znam tego słowa po polsku, ale to się nazywa survival bias. Że my wiemy o tych, którzy się udało. To jest tak samo, jak ludzie próbują różnych rzeczy biznesowych, które są bardzo ryzykowne i mówią, no on tam zarobił miliony. Tylko że dziesiątki tysięcy ludzi, którzy zmarnowali dużo czasu i pieniędzy i polegli na tym, nie mówi się o tym. I tu jest być może podobnie. Gdybym ja dzisiaj miał taką sytuację, że jestem solo, to i chciałbym kogoś na dłuższy termin poznać, to nie robiłbym tego na aplikacjach randkowych, tylko robiłbym takie rzeczy, jakie robię teraz. Starałbym się ciekawie żyć i dawać innym ludziom możliwość współuczestniczenia w tym ciekawym życiu. Tak poznałem Karolinę. Ja przecież po pierwszym wydaniu książki Sukces w relacjach międzyludzkich zacząłem robić zupełnie bezpłatne spotkania dla tych, którzy chcieli o tym podyskutować. No i na jednym spotkaniu przyszła taka jedna. No i rezultat jest taki, jaki jest. Czyli bym w ten sposób to zrobił. Ok? Pamiętajcie, w życiu starajcie się rozgrywać różne gry życia tak, żeby to było według zasad, które są dla was korzystne.
A przecież popatrz, dam ci przykład, jeżeli o tym mówimy. W takiej aplikacji randkowej widać, jak ktoś wygląda. Widać, ile ma lat. I widać na przykład, jaki ma wzrost. To są rzeczy, które dla długofalowej, udanej relacji są kompletnie bez znaczenia. Kompletnie. No więc o czym rozmawiamy? Ale moje zdanie, wiesz, jakbym chciał, wiesz, szukać kogoś na szybko, to wiadomo, to zawsze był dobry, dobry sposób. Ale to jest wszystko. Chcesz coś powiedzieć na ten temat, kochanie?
No tak się przysłuchuję i tak z jednej strony z tego, co powiedziałeś, to od razu rzuciło mi się w uszy, że my widzimy, jako ludzie mamy tendencję do tego, żeby dostrzegać najbardziej skrajne rzeczy, czyli kogoś, komu się super udało, albo kogoś, kto wylądował u terapeuty, a nie widzimy całego tego spektrum.
Mhm.
Ja osobiście mam bardzo dużo różnych koleżanek, które są same albo w związkach. Niektóre też mają związki po aplikacji i szczęśliwe, planujące małżeństwo, ale to jest jeden związek na ileś. I to, co Alex powiedział, też ważne jest, że jakie filtry możesz zastosować w aplikacji? Ja nie korzystałam, więc nie wiem, ale no nie ma tam takiego filtru, który pokazałby ci od razu, że ktoś jest dobrym człowiekiem albo złym człowiekiem, albo że interesuje go to, co ciebie, że macie podobne wartości. Możesz filtrować na podstawie rzeczy, które długofalowo albo nie mają znaczenia w ogóle, albo mają drugorzędne znaczenie. A przy okazji możesz zupełnie minąć osoby, które byłyby dla ciebie właściwe, nie? Tak jak my byśmy w życiu na siebie nawzajem nawet nie trafili w aplikacji, bo w swojej grupie docelowej wiekowej byśmy się nie znaleźli, więc nie ma takiej opcji.
Tak, absolutnie.
Chociaż wizualnie to musiałabym się zastanowić, ale wiekowo na pewno.
Czemu? Nie, wizualnie mi się podobałaś, ale byłaś o wiele za młoda wtedy. Nie?
No ale właśnie chodzi o to, że i też pytanie, czy potrzebujesz statystyki, czy potrzebujesz jednej konkretnej osoby i oczywiście aplikacja jest miejscem, gdzie można kogoś spotkać, ale pytanie, czy można kogoś poznać.
Dobre, dobre stwierdzenie, no, oczywiście. I teraz pytanie, czy filtry, które masz w aplikacji, są korzystne do tego, żeby poznawać właściwych ludzi, czy nie? Ja zaryzykuję stwierdzenie, że nie. Mówimy teraz o długoterminowej relacji oczywiście.
No na pewno fajnym sposobem jest właśnie bywanie w różnych miejscach i poznawanie różnych ludzi, bo nigdy nie wiesz, gdzie kogo poznasz tak naprawdę.
I moja generalna rada, prowadź ciekawe życie. Prowadź ciekawe życie, to tam w tym ciekawym życiu będziesz w jakiś sposób ściągać ciekawych ludzi i potem...
I też chyba to, co u nas jest jednak kulejące, u nas w sensie w Polakach, to to, żeby nie bać się zagadywać i nie bać się być zagadywanym.
Tak.
Bo często jak zagadują nas, przynajmniej jako kobiety mam wrażenie, obcy ludzie, to od razu się doszukujemy jakiegoś drugiego dna i robimy się podejrzliwe.
Jakby nie mogło w ogóle chodzić o jakąś miłą wymianę zdań, jakby musiał być jakiś ukryty cel i podtekst, a fajnie jest mieć w sobie taką umiejętność zagadywania i odpowiedniej reakcji na bycie zagadywanym. Nie spoufalania się, ale takiej życzliwej wymiany zdań.
Ja nagrałem taki film kiedyś, kiedy mówię, flirtuj na potęgę z wszystkimi, nie? Nie chodzi o to, naprawdę, nie chodzi o to, żeby znaleźć kogo, partnera damsko-męskiego nawet, ale flirtuj z facetami, flirtuj z kobietami w różnym wieku. Po pierwsze, żeby mieć dużą wprawę, bo potem jak potrzebujesz, to umiesz. <laughs> A po drugie, jak to robisz dobrze, to inni ludzie też mają lepsze życie, bo mają miłą wymianę, prawda?
Wolę, jak to nazywasz, że wrzucaj w życie innych ludzi promień słońca, a nie cień, niż flirtuj, ale rozumiem, że chodzi o to samo.
No ja wiem. No okej, chodzi o to samo. Obejrzałeś tylko mały fragment zapisu ciekawego, kilkugodzinnego spotkania z widzami i czytelnikami. Znacznie więcej praktycznej wiedzy o relacjach wszelkiego rodzaju znajdziesz w naszym korzystnym cenowo zestawie książek Relacje 2.0, który obok innych znajdziesz w naszym sklepie. A w międzyczasie możesz obejrzeć tutaj cały prawie godzinny film z takiego bezpłatnego spotkania. Chcesz wziąć udział w takich spotkaniach, to zapisz się na newsletter, gdzie zawsze najpierw je ogłaszamy, a liczba miejsc jest ograniczona. Pozdrawiam serdecznie.